Pamiętam jeszcze wyraz jego twarzy, ten spojrzenie pełne paniki, jakbym właśnie zdjęła jego maskę na oczach wszystkich. A wszystko, co zrobiłam, to powiedzenie jednego zdania. Jednego, jedynego zdania, które zdemaskowało lata manipulacji w kilka sekund. W tym momencie zrozumiałam, że odkryłam coś potężnego, coś, co każdy narcyz desperacko ukrywa, swoje fundamentalne wrażliwości. Będę z tobą szczera od samego początku. Ten film nie jest dla osób, które wciąż tkwią emocjonalnie w relacjach z narcyzami i szukają sposobów, by wygrać lub zmienić narcyza. Jeśli to ty, proszę, najpierw zwróć się o pomoc profesjonalną. Ten film jest dla tych, którzy już rozpoznali przemoc, są w trakcie procesu uzdrawiania i potrzebują narzędzi do emocjonalnej samoobrony w niezbędnych interakcjach z narcyzem w swoim życiu. Ponieważ prawda jest taka, że istnieją pewne zdania, które uderzają bezpośrednio w kruche jądro za wielką fasadą każdego narcyza. Zdania, które demaskują to, czego najbardziej się boją. Bycia postrzeganym takimi, jakimi naprawdę są. Po przetrwaniu związku z ukrytym narcyzem, takim, który wydaje się idealny na zewnątrz, ale w ciszy niszczy życia, nauczyłam się dokładnie, które guziki naciskać, aby zneutralizować ich próby manipulacji. Dziś podzielę się z Tobą 8 zdaniami, które wprowadzają każdego narcyza w stan całkowitej paniki. A zdanie numer 5? Nigdy nie widziałam, żeby zawiodło. Ale najpierw ważne ostrzeżenie. Te zdania nie są do zemsty ani do manipulowania w odwrotną stronę. To narzędzia emocjonalnej samoobrony, które mają być używane, gdy musisz chronić swoją integralność psychologiczną podczas nieuniknionych interakcji. Zaczynajmy. Zrozumienie wrażliwego jądra narcyza. Aby zrozumieć, dlaczego te zdania są tak potężne, musimy najpierw zrozumieć, co naprawdę kryje się za narcyzową maską. Wbrew powszechnemu przekonaniu, narcyz nie ma przesadzonej samooceny. W rzeczywistości, ukryta pod warstwami wielkości, znajduje się głęboko krucha samoocena i niestabilne poczucie siebie. Narcyz żyje w ciągłym lęku przed trzema fundamentalnymi rzeczami. 1. Zostanie ujawnionym jako niewłaściwy lub fałszywy. Drugi. Utrata kontroli nad tym, jak postrzegają go inni. Trzeci. Odkrycie swojej prawdziwej nieznacjonalności. Dlatego buduje fałszywą tożsamość, to, co psycholodzy nazywają fałszywym ja, zaprojektowaną w celu ochrony jego ekstremalnie kruchego ego. Każde z zdań, które zamierzam podzielić, bezpośrednio trafia w jedną z tych centralnych podatności, tworząc to, co specjaliści nazywają rana narcystyczną, cios bezpośredni w centrum jego wytworzonego wizerunku. Kiedy to się zdarza, narcyz wpada w kryzys narcystyczny, Stan paniki, w którym jego mechanizmy obronne tymczasowo się rozpadają. Czy kiedykolwiek to widziałeś? Ten moment, w którym maska opada i przez chwilę widzisz osobę niepewną siebie i zdesperowaną za fasadą. To właśnie powodują te zdania. I dlatego są tak skuteczne. Zdań 1. To wygląda na bardzo ważne dla twojego ego. Pierwsze zdanie, które powoduje, że każdy narcyz wpada w panikę, brzmi po prostu: to wygląda na bardzo ważne dla twojego ego. Dlaczego to działa? Ponieważ narcyzi są mistrzami w przebraniu swoich potrzeb egotycznych jako legitymnych trosk lub szlachetnych zasad. Kiedy narcyz domaga się czegoś, nigdy nie powie „potrzebuję tego, aby poczuć się ważny”. Zamiast tego przedstawi to jako „to zasada, która się liczy” lub po prostu bronię tego, co jest sprawiedliwe. To zdanie delikatnie ujawnia prawdziwą motywację stojącą za jego żądaniami lub zachowaniem. Odkrywa, że widzisz przez jego fasadę i dostrzegasz kruchość ego, którą on desperacko stara się ukryć. Pamiętam, kiedy mój były partner robił wielkie widowisko z powodu tego, że nie zaproszono go na wydarzenie firmowe. Udawał oburzenie moralne. To kwestia podstawowego szacunku. Powinni docenić mój wkład. Kiedy spokojnie odpowiedziałam, rozumiem, ale to wydaje się być bardzo ważne dla twojego ego, to tak, jakbym oblała go zimną wodą. Na chwilę zamarł, zdając sobie sprawę, że widzę przez jego oblicze moralnego oburzenia aż do prawdziwej motywacji, jego zranione ego. To, co czyni to zdanie tak potężnym, to fakt, że nie jest to atak. To obserwacja. Nie ma jak się sprzeciwić, nie wyglądając przy tym na jeszcze bardziej egocentrycznego. Jak i kiedy używać? To zdanie działa najlepiej, gdy narcyz robi wielkie zamieszanie o coś stosunkowo małego lub gdy przedstawia swoje potrzeby egotyczne jako troski altruistyczne. Używaj go w neutralnym tonie, jako prostą obserwację, a nie jako oskarżenie. Zdaję się. Dwuki. Nie muszę, żebyś zrozumiał lub się zgadzał. Drugim zdaniem, które całkowicie rozbraja narcyza, jest: nie muszę, żebyś zrozumiał lub się zgadzał. To proste stwierdzenie uderza bezpośrednio w jedną z największych potrzeb narcyza. Kontrolowanie swoich postrzegań i opinii. Narcyzi nie potrafią znieść myśli, że masz wewnętrzny świat oddzielony od nich. Muszą czuć, że kontrolują to, jak postrzegasz świat, jak się czujesz, co myślisz. Dlatego często upierają się przy długich, okrężnych dyskusjach, aż zgodzisz się z nimi. Dlatego starają się unieważnić twoje doświadczenia i emocje. Wszystko po to, aby utrzymać iluzję kontroli nad twoją rzeczywistością. To zdanie ustanawia nieprzepuszczalną granicę psychologiczną. Komunikuje, że istniejesz niezależnie od ich walidacji, że twoja rzeczywistość wewnętrzna nie jest uzależniona od ich aprobaty.
Po raz pierwszy użyłem tego zdania po miesiącach nieskończonych rozmów, podczas których mój były próbował mnie przekonać, że moje postrzeganie jest błędne. Kłóciliśmy się kolejny raz, a on powiedział: po prostu nie rozumiesz mojego punktu widzenia. Odpowiedziałem spokojnie: może tak, ale nie potrzebuję, żebyś zrozumiał lub zgodził się z moim. To moje doświadczenie. Wyraz jego twarzy był pełen szoku. Przez lata działał w przekonaniu, że jego zadaniem jest naprawienie mojego postrzegania, a moim zdobycie jego aprobaty. Tylko jednym zdaniem właśnie zniszczyłem tę dynamikę. Jak i kiedy używać? Użyj tego zdania, gdy narcyz nalega, że musisz się z nim zgodzić lub gdy unieważnia twoje doświadczenia. Powiedz to spokojnie i z przekonaniem, nie z gniewem czy wyzwaniem. Zdanie 3. Tatetyka może działać na innych ludzi, ale nie na mnie. Trzecie zdanie, które wprowadza każdego narcyza w panikę, to: tatetyka może działać na innych ludzi, ale nie na mnie. Dlaczego to jest tak skuteczne? Ponieważ bezpośrednio ujawnia to, co narcyzi usilnie próbują ukryć, że ich zachowania są obliczonymi technikami, a nie autentycznymi reakcjami. Narcyzi chcą, żebyś uwierzył, że ich wybuchy złości są prawdziwymi, emocjonalnymi ekspresjami, że ich ciche traktowanie to naturalna reakcja na to, co zrobiłeś, że ich pochwały są szczerym podziwem. To zdanie rozwiewa tę iluzję. Pokazuje, że dostrzegasz ich zachowania takimi, jakimi naprawdę są. Narzędziami manipulacji zaprojektowanymi w celu osiągnięcia konkretnych rezultatów. Kiedy mówisz „ta tetyka”, w zasadzie mówisz „widzę mechanizmy za zasłoną”. A nic nie przeraża narcyza bardziej niż bycie naprawdę dostrzeganym. Pamiętam, jak mój ex stosował swoją klasyczną taktykę ignorowania mnie przez dni po drobnej kłótni, słynne ciche traktowanie. Kiedy w końcu znów zaczął ze mną rozmawiać, udając, że nic się nie stało, powiedziałam delikatnie: ciche traktowanie może działać na innych, ale nie na mnie. Jeśli masz problem, musimy o tym porozmawiać bezpośrednio. On dosłownie nie wiedział, jak zareagować. Jego ulubiona taktyka została jednoznacznie nazwana i zneutralizowana w jednym zdaniu. Jak i kiedy używać? To zdanie jest najpotężniejsze, gdy użyjesz go w momencie, gdy zauważysz konkretną taktykę w działaniu: gaslighting, ciche traktowanie, triangulacja, wybuchy złości, love bombing itd. Używaj go w tonie faktograficznym, jakbyś po prostu stwierdzał coś oczywistego. Zdanie 4. Twoja opinia o mnie nie jest moją odpowiedzialnością. Czwarte zdanie, które całkowicie dezarmuje narcyza, brzmi: twoja opinia o mnie nie jest moją odpowiedzialnością. To proste, ale potężne stwierdzenie uderza w sam środek jednego z głównych źródeł władzy narcyza – zdolności do definiowania twojej wartości poprzez swoje opinie. Narcyzi są mistrzami w sprawianiu, że zaczynasz wierzyć, iż wartość twojego istnienia jest determinowana tym, Jak oni cię postrzegają. Jeśli są tobą rozczarowani, jesteś niewystarczający. Jeśli się złością, to ty jesteś problemem. Jeśli cię idealizują, jesteś doskonały. Ta emocjonalna kolejka górska zewnętrznych ocen tworzy głęboką zależność psychologiczną. Zaczynasz postrzegać siebie oczami innych, całkowicie tracąc swoją wewnętrzną kompas. To zdanie przywraca podstawową prawdę, że ich opinia o tobie to ich problem, a nie twój. Że nie istniejesz po to, aby spełniać ich oczekiwania. Że twoja wartość nie jest uzależniona od ich humorów. Jedną z najbardziej wyzwalających interakcji, jaką miałam z moim byłym, było to, gdy wygłaszał przemówienie na temat wszystkich sposobów, w jakie mnie zawodził. Zamiast bronić się histerycznie, jak robiłam to wcześniej, po prostu powiedziałam: szanuję, że to twoja opinia, ale nie jest moim obowiązkiem spełniać twoje oczekiwania. Twoja opinia o mnie jest twoją odpowiedzialnością. To było, jakby wyłączyłam przełącznik jego władzy. Dosłownie otworzył i zamknął usta kilka razy, nie wiedząc, jak przetworzyć tę fundamentalną zmianę w dynamice. Jak i kiedy używać. Ta fraza jest najbardziej skuteczna, gdy narcyz stara się cię zredukować, krytykować lub definiować, kim jesteś. Powiedz to z spokojem i przekonaniem, nie jako atak, lecz jako prostą deklarację oczywistego faktu. Fraza 5. Zwracam uwagę, że próbujesz mnie sprawić, żebym czuła emocje teraz. Dotarliśmy do frazy numer 5, której nigdy nie widziałam, by zawiodła. Zwracam uwagę, że próbujesz mnie sprawić, żebym czuła winna, niedostosowana, zdezorientowana, przestraszona teraz. Ta fraza jest zniszczycielsko skuteczna, ponieważ robi coś, czego narcyzi nie mogą znieść. Ujawnia ich manipulacyjne intencje w czasie rzeczywistym. Narcyzi działają w cieniu nieświadomości. Liczą na to, że zareagujesz emocjonalnie na manipulację, nie zdając sobie sprawy z tego, co się dzieje. Kiedy explicite nazywasz taktykę i zamierzoną emocję, oświetlasz cienie. Przynosisz do świadomości coś, co powinno pozostać niebadane. To jak zapalenie świateł w teatrze cieni, nagle mechanizmy stają się widoczne, a iluzja znika. Pierwszy raz użyłam tej frazy podczas kłótni, w której mój były stosował swoją klasyczną taktykę, żeby sprawić, że poczuję się winna za spędzanie czasu z przyjaciółmi. Nie mówił bezpośrednio, nie powinnaś spotykać się ze swoimi przyjaciółmi, ale dramatycznie wzdychał, wrobił subtelne komentarze o porzuceniu i zachowywał się jak ofiara. W trakcie tego wystąpienia spokojnie powiedziałem: zauważam, że próbujesz sprawić, żebym czuł się winny z powodu spędzania czasu z moimi przyjaciółmi teraz. Wyraz jego twarzy był oszałamiający.
Na chwilę maska całkowicie opadła. Wyglądał jak aktor, który nagle zdaje sobie sprawę, że publiczność może widzieć sznurki poruszające marionetkami. Ta fraza działa, ponieważ uniemożliwia manipulacji dotarcie do twojego nieświadomego celu emocjonalnego. Zamiast tego przenosi interakcję do królestwa świadomości, w którym narcyz traci swoją przewagę. Jak i kiedy używać. Ta fraza jest najpotężniejsza, gdy używasz jej w momencie, gdy identyfikujesz próbę manipulacji emocjonalnej. Wyraźnie nazwij emocję, którą on próbuje wzbudzić. Winę, strach, niedoskonałość, dezorientację itp. Mów jak neutralna obserwacja, a nie jak oskarżenie. Fraza 6. Nie zamierzam wziąć odpowiedzialności za twój stan emocjonalny. Szósta fraza, która całkowicie destabilizuje narcyza, brzmi: nie zamierzam wziąć odpowiedzialności za twój stan emocjonalny. To jasne stwierdzenie bezpośrednio atakuje jedną z najbardziej podstępnych taktyk narcyza – sprawianie, że czujesz się odpowiedzialny za ich uczucia i reakcje. Jednym z podstawowych filarów nadużycia narcyzów jest przenoszenie odpowiedzialności emocjonalnej. Jeśli są zirytowani, to dlatego, że ty ich zdenerwowałeś. Jeśli są smutni, to dlatego, że ich zraniliście. Jeśli są niespokojni, to dlatego, że zostawiłeś ich w niepewności. Ta manipulacja tworzy niemożliwą dynamikę, w której ciągle próbujesz zarządzać ich emocjami, stąpając po jajkach i poświęcając swoje własne potrzeby, aby uniknąć ich negatywnych reakcji. Ta fraza ustanawia kluczową granicę psychologiczną. Rozróżnienie między twoimi emocjami a ich emocjami. Komunikuje, że uznajesz, iż są odpowiedzialni za swoje własne stany emocjonalne, a nie ty. Wyraźnie pamiętam, kiedy po raz pierwszy użyłam tego zdania. Mój były partner miał jedną ze swoich klasycznych wybuchów gniewu, ponieważ spóźniłam się 10 minut na spotkanie. Krzyczał o tym, jak zawsze go lekceważę i jak zepsułam jego wieczór. Zamiast frenetycznie się przepraszać i próbować go uspokoić, jak robiłam wcześniej, po prostu powiedziałam: rozumiem, że jesteś zdenerwowany, ale nie zamierzam brać odpowiedzialności za twój stan emocjonalny. Twój poziom gniewu wydaje się nieproporcjonalny do sytuacji. To było tak, jakbym polała wodą obwody elektryczne jego dramatu. Nagle nie miał gdzie skierować swojej złości. Nie było sposobu, aby kontynuować narrację, że to ja jestem odpowiedzialna za naprawienie jego emocji. Jak i kiedy używać. To zdanie jest najskuteczniejsze, gdy narcyz próbuje obarczyć cię odpowiedzialnością za swoje intensywne emocje lub przesadne reakcje. Używaj go z zimną krwią i stanowczością, nie jako atak, lecz jako nawiązanie do zdrowej granicy. Zdanie 7. Ta rozmowa staje się cyrkularna, zróbmy przerwę. Siódme zdanie, które dezarma narcyza, brzmi: ta rozmowa staje się cyrkularna, zróbmy przerwę. To pozornie proste stwierdzenie bezpośrednio wpływa na jedną z najbardziej wyczerpujących taktyk narcyza Dyskusję okrężną, która wyczerpuje twoją energię i myli twoje postrzeganie rzeczywistości. Narcyzi uwielbiają dyskusje, które donikąd nie prowadzą. Zmieniają temat, wprowadzają dawne skargi, zniekształcają twoje słowa, a ty spędzasz godziny na debatach, aż jesteś tak wyczerpany, że zgadzasz się na cokolwiek, byle tylko to zakończyć. Te dyskusje nie służą rozwiązaniu problemów. Chodzi o osłabienie twojej obrony, zmylenie twojego postrzegania i potwierdzenie kontroli. Nazwując wzorzec okrężny i ustanawiając przerwę, robisz trzy potężne rzeczy. 1. Identyfikujesz taktykę po jej nazwie. Drugi, odmawiasz dalszego uczestnictwa w niej. Trzeci, przejmij kontrolę nad swoim czasem i energią. Wpływ tego zdania jest zdumiewający. Narcyzi polegają na tym, że jesteś skłonna pozostać uwięziona w ich dyskusjach. Kiedy po prostu odmawiasz kontynuowania, to tak jakbyś usunęła tlen z ich ognia. Jednym z najbardziej wyzwalających momentów w moim związku było, gdy w końcu dostrzegłam cykliczny wzór naszych rozmów na temat problemów. Byliśmy w trzeciej godzinie dyskusji, która zaczęła się od podziału obowiązków domowych i w jakiś sposób przekształciła się w moje rzekome wady charakteru oraz wydarzenia sprzed lat. Byłam wyczerpana, zmieszana i prawie gotowa ustąpić w każdej sprawie. Ale coś we mnie się obudziło i powiedziałam zdecydowanie, ta rozmowa staje się okrężna. Dyskutujemy od 3 godzin i nie osiągnęliśmy żadnych wniosków na temat pierwotnego zagadnienia. Zróbmy przerwę i wróćmy, gdy będziemy mogli skupić się na prawdziwym problemie. Wyraz jego twarzy był czystym szokiem. Przez chwilę wydawał się naprawdę zdezorientowany, jakby ktoś przerwał mu rytuał, do którego był przyzwyczajony. Próbował nalegać, że musimy rozwiązać to teraz, ale po raz pierwszy utrzymałam swoje granice i wyszłam z pokoju. To był pierwszy krok do odzyskania mojego zdrowia psychicznego. Jak i kiedy używać? To zdanie jest najbardziej potężne, gdy użyjesz go w momencie, gdy zdasz sobie sprawę, że rozmowa nie posuwa się naprzód w konstruktywny sposób, oddala się od pierwotnego tematu lub staje się emocjonalnie szkodliwa. Powiedz to z determinacją, a potem naprawdę zrób przerwę. Wyjdź z pokoju, wyłącz telefon lub zmień otoczenie. Zdarzenie 8. Twój punkt widzenia jest twój, mój jest inny i oba mogą istnieć równolicie. Ósme i ostatnie zdanie, które wprawia narcyza w panikę, brzmi: Twój punkt widzenia jest twój, mój jest inny i oba mogą istnieć równolegle. To stwierdzenie atakuje rdzeń światopoglądu narcyza. Wiarę w to, że istnieje tylko jedna ważna rzeczywistość, ich własna. Narcystyczni są niezdolni do tolerowania alternatywnych perspektyw. Dla nich, jeśli twoja percepcja różni się od ich, automatycznie jesteś w błędzie. Nie ma miejsca na wielorakie interpretacje czy ważne subiektywne doświadczenia.
Dlatego poświęcają tyle energii, próbując przekonać cię, że twoje postrzeganie rzeczywistości jest zniekształcone. Dlatego gaslighting jest jedną z ich ulubionych taktyk. To zdanie ustanawia fundamentalną zasadę, której narcystyczni nie potrafią przetworzyć. Różne percepcje mogą współistnieć bez wzajemnego unieważniania się. Twierdząc to, zasadniczo mówisz: nie konkuruję z tobą o jedyną prawdę. Po prostu żyję własnym doświadczeniem, które jest tak samo ważne jak twoje. Ta postawa jest dla narcyza niepojęta. Nie potrafi wyobrazić sobie świata, w którym jego percepcja nie jest dominującą rzeczywistością. Jedną z najbardziej odkrywczych interakcji, jakie miałem z moim byłym, była sytuacja, kiedy dyskutowaliśmy o wydarzeniu towarzyskim, na którym czułem się przez niego ignorowany. On nalegał, że przesadzam i że nikt inny tego tak nie widział. Zamiast desperacko próbować dowieść swojego punktu lub wątpić w swoją percepcję, po prostu powiedziałem: rozumiem, że nie widzisz tego w ten sposób. Twoja percepcja jest twoja, moja jest inna i obie mogą współistnieć. Nie potrzebuję, żebyś zgadzał się z moim doświadczeniem, aby było ono ważne. Na moment wyglądał na kompletnie zagubionego. To tak, jakbym mówił w języku, którego nie potrafił przetworzyć. Idea, że mogę utrzymać swoją percepcję bez potrzeby jego walidacji, była całkowicie obca. Jak i kiedy używać. To zdanie jest najbardziej potężne, gdy narcyz stara się unieważnić twoje doświadczenie lub przekonać cię, że twoja percepcja jest błędna. Użyj go z spokojem i przekonaniem, nie jako zaproszenie do debaty, ale jako prostą deklarację rzeczywistości. Efekt tych zdań i jak się ochronić przed reakcjami. Kiedy używasz którejkolwiek z tych fraz, bądź gotów na to, co nastąpi, ponieważ narcysta nie zaakceptuje po prostu nowej równowagi sił. Typowo możesz się spodziewać jednej z trzech reakcji. Jedna. Zintensyfikowana złość. Kiedy narcystyczne osoby popadają w panikę, często sięgają po złość jako mechanizm obronny. Mogą krzyczeć, oskarżać lub starać się zastraszać cię, abyś wrócił do poprzedniego schematu. 2. Nagłe love bombing. Alternatywnie mogą całkowicie zmienić taktykę i zalać cię uczuciem, obietnicami i urokiem, aby odzyskać kontrolę. Trzeci. Ekstremalne ofiarstwo. Mogą się przedstawiać jako ogromne ofiary twojego nadużycia, twierdząc, że jesteś okrutny, bezwzględny lub stosujesz przemoc, ustanawiając zdrowe granice. Kluczowe jest przygotowanie się na te reakcje i opracowanie planu ochrony emocjonalnej. Utrzymuj fizyczny dystans, kiedy to możliwe. Jeśli przewidujesz wybuchową reakcję, Rozważ użycie tych fraz w przestrzeniach publicznych lub przez telefon, a nie osobiście. Miej wsparcie w zasięgu ręki. Poinformuj zaufanego przyjaciela przed potencjalnie napiętymi interakcjami i umówcie się na kontakt później. Dokumentuj wszystko. Prowadź rejestr interakcji, zwłaszcza jeśli jesteś w trakcie rozwodu lub sporu o opiekę. Miej plan wyjścia. Wiedz dokładnie, jak zakończyć interakcję, jeśli stanie się ona nadużywcza lub manipulacyjna. Praktykuj solidną dbałość o siebie. Planuj kojące i regenerujące zajęcia po trudnych interakcjach. Pamiętaj, celem tych fraz nie jest zmiana narcysty. To ochrona twojej własnej integralności psychologicznej i redukcja władzy, jaką ma on nad tobą. Dlaczego te frazy działają? Psychologia za nimi. To, co czyni te 8 fraz tak potężnymi, nie jest tylko to, co one mówią, ale zasady psychologiczne, które one uruchamiają. 1. Widoczność. Każde zdanie ujawnia coś, co powinno pozostać niewidoczne, aby manipulacja mogła działać. Jak wampiry, taktyki narcystyczne nie przetrwają w świetle świadomości. Drugie granice. Każde zdanie wyznacza wyraźną granicę między tobą a narcyzem, czy to emocjonalną, psychologiczną, czy behawioralną. 3. Autonomia. Każde zdanie potwierdza twoją autonomiczną egzystencję, niezależną od jego walidacji czy definicji. 4. Desyndromizacja. Każde zdanie pomaga ci oddzielić się od dramatu i zobaczyć go obiektywnie, zamiast pozostać w nim emocjonalnie uwikłanym. 5. Neutralność. Żadne z tych zdań nie jest atakiem. Wszystkie to neutralne stwierdzenia rzeczywistości lub intencji, co sprawia, że prawie niemożliwe jest dla narcyza uzasadnienie wybuchowej reakcji. Siła tych zdań pochodzi z tego, jak cicho rozbrajają one najskuteczniejsze taktyki arsenalnych narcyzów, nie powodując więcej dramatu czy konfliktu. Kiedy nie używać tych zdań? Ważna uwaga. Są sytuacje, w których te zdania mogą nie być odpowiednie lub bezpieczne. 1. Jeśli jesteś w fizycznym niebezpieczeństwie, jeśli narcyz ma historię przemocy fizycznej, twoje natychmiastowe bezpieczeństwo jest priorytetem. Te zdania mogą wywołać eskalację u osób przemocowych. 2. Jeśli jesteś całkowicie zależny, jeśli całkowicie polegasz na narcyzie w kwestii podstawowych potrzeb i nie masz planu ucieczki, te zdania mogą pogorszyć twoją sytuację. Trzeci. W sytuacjach wysokiego konfliktu prawnego. Jeśli jesteś w trakcie sporów prawnych, takich jak rozwód czy opieka nad dziećmi, skonsultuj się z prawnikiem przed znaczną zmianą swojego sposobu komunikacji. 4. Kiedy zaangażowane są inne wrażliwe osoby, Starannie rozważ, w jaki sposób twoje działania mogą wpłynąć na dzieci lub innych zależnych w danej sytuacji. Te zdania są narzędziami, a nie bronią. Ich celem jest ochrona, a nie prowokowanie. Poza zdaniami. Budowanie kompleksowego systemu ochrony emocjonalnej. Te 8 zdań to potężne narzędzia, ale są tylko częścią szerszego systemu ochrony emocjonalnej, który musisz rozwijać. Aby osiągnąć prawdziwą wolność emocjonalną, rozważ włączenie tych uzupełniających praktyk. 1. Minimalny kontakt lub brak kontaktu. Gdy to możliwe, najskuteczniejszym rozwiązaniem jest drastyczne ograniczenie lub wyeliminowanie kontaktu z narcyzem. 2. Terapia specjalistyczna. Praca z terapeutą specjalizującym się w nadużyciach narcyzów może znacznie przyspieszyć Twoją rehabilitację. 3. Ciągłe kształcenie. Im więcej wiesz o manipulacji narcyzów, tym mniej jesteś na nią podatny. 4. Społeczność wsparcia. Połączenie się z innymi ocalałymi daje poczucie uznania oraz praktyczne strategie, które działają w realnym świecie. 5. Praktyka uważności. Rozwijanie świadomości własnych stanów emocjonalnych utrudnia innym manipulację tobą. 6. Potwierdzenie wartości. Wyjaśnienie swoich podstawowych wartości wzmacnia twoją wewnętrzną kompas przeciwko próbom dezorientacji. 7. Odbudowa intuicji. Po relacjach z narcyzami twoja intuicja często wymaga ponownej kalibracji i wzmocnienia. Razem te praktyki tworzą ochronny tarcz, który stopniowo czyni cię coraz bardziej odpornym na manipulacje narcyzów. Podsumowanie. Od reaktywności do świadomej odpowiedzi. Największym darem, który te zdania mi dały, nie była tylko zdolność do rozbrajania taktyk mojego byłego narcyza. To była wewnętrzna transformacja, która miała miejsce, gdy przestałem reagować nieświadomie i zacząłem odpowiadać świadomie. Na początku te zdania były zewnętrznymi narzędziami, których używałem celowo, ale z czasem stały się częścią mojej wewnętrznej struktury, naturalnymi wyrazami nowego sposobu bycia, który nie był już podatny na manipulacje narcyzów. To jest prawdziwa podróż. Nie tylko nauczenie się, co mówić, ale stanie się osobą, której psychologiczna integralność jest zbyt silna, aby mogła zostać naruszona przez manipulacyjne gierki. Jeśli dopiero zaczynasz tę podróż, chcę, abyś wiedział, że nie chodzi tylko o przetrwanie. Chodzi o odkrycie silniejszej, jaśniejszej i bardziej kompletniej wersji siebie, niż kiedykolwiek wyobrażałeś sobie, że jest możliwa. A jeśli już jesteś na tej drodze, mam nadzieję, że te 8 zdań będzie przydatnymi dodatkami do twojego arsenału emocjonalnej samoobrony.
Bo prawdziwe zwycięstwo nad narcyzmem nie polega na pokonaniu narcyza. Chodzi o całkowite uwolnienie się od tej dynamiki. Pamiętaj, te zdania nie służą do odwzajemniania manipulatorowi ani do karania. To narzędzia do odzyskiwania swojej siły, ochrony swoich granic i przywracania swojej rzeczywistości. Używaj ich mądrze, używaj ich z intencją, a przede wszystkim używaj ich, aby połączyć się z własną prawdą. Prawdą, której nikt, bez względu na to, jak bardzo jest manipulacyjny, nie ma prawa zniekształcać.